Dzisiaj zapraszam do wykonania prościutkiej bombeczki. Oprócz serwetek i kleju będziecie potrzebowali konturówkę. Dzięki niej możecie na bombkach tworzyć fantazyjne zawijasy. Do rzeczy. Jeżeli bombka ma szew, musicie go najpierw zetrzeć papierem ściernym. Potem malujecie akrylami w kolorze serwetki. Po wycięciu wzoru oddzielacie z serwetki tylko górną jej część. Oczywiście wzór można wyciąć nożyczkami, ale łatwiej jest, tak jak tutaj widzicie, na wodę pozbyć się niepotrzebnych części. Serwetkę przeklejacie za pomocą kleju do decoupage. Jeżeli wybierzecie mocno pstrokaty wzór, jak ja, żadnych zagnieceń nie będzie widać. Przy klejeniu na kuli zagniecenia na pewno wyjdą. Proszę bardzo, mnie też się pogniotło. Po wyschnięciu dobrze jest przemalować bombkę bezbarwnym lakierem akrylowym, ale bez tego też może być. Teraz proponuję zabawę z konturówką. Na rynku znajdziecie różne od 5 do 20 zł. Ta akurat jest do szkła. Łatwiej mi było ją położyć palcem, ponieważ nie zostawały ślady po pędzlu. A teraz to już tylko fantazja ułańska. Na bogato, na barokowo, jak chcecie. Każdy zawijas jest dobry. Jeszcze kokardka i tada, bombka gotowa. Zapraszam do oceny pomysłu.